Ohajo, witam wszystkich serdecznie w kolejnym odcinku Zagrajmy w Shogun 2, kampania od Nobunagi. No i cóż, w tej chwili mamy <laughs> dosyć ciekawą sytuację, ponieważ Hatano oraz Mori gromadzi się pod Kyoto, podobnie Shina. Ja też się gromadzę pod Kyoto, znaczy ja w sumie tutaj przygotowuję się do obrony w tej chwili. A jednocześnie cóż, staramy się utrzymać dobre stosunki z naszymi sojusznikami, przekazując im datki na to, by dalej mnie lubili, bo niestety mamy minus ze względu na podział kraju. No właśnie. Realm Divide. No ale myślę, że uda mi się utrzymać sojusze moje, bo no cóż, ważne są one dla nas, ponieważ trzymają mi właściwie całą wielki jeden front, bo jakby tutaj zaczęła mi się wojna, to ja miałbym olbrzymie kłopoty. Nie, nie chcę wojny. Ja wolę się skupić na tym froncie, tutaj walczyć, stłamsić Hatano, stłamsić Mori. Potem może sojusz z Ichijo. Coś takiego. No raczej w tą stronę zamierzam dalej się rozwijać. No i tutaj trzeba jeszcze coś z Kitabatate zrobić. Ale to może w późniejszym czasie. Chwilowo nie atakują nas. Chwilowo. <laughs> Chwila. Tutaj jesteście. Sojusznicy Kuki. Kuki jest tu. Okej. Nieprzyjacielscy. No. Oni niedługo mogą mi wojnę wypowiedzieć. To szybko pewnie. Dobra. To tak. Mam tutaj Goto. Gdzie oni są? Tutaj aż. Jejku, dobra. Handel.
I will listen to what you say, but it had better be good.
Okej. Payments. 1000. 2000. Uuu. A, nikt z nimi nie handluje, dlatego też tak chętni są na to. <laughs> Rozumiem. 4000. Już nie. No to powiedzmy 3,5 tysiąca. Nie. 3250. Okej.
No dobrze, to jeszcze z Yuki może. Yuki jest tutaj i Yuki ma wojnę z Shiną, z Yusugi, z Hondą. To nie dogadamy się. Właśnie, Yusugi. Nie, z Yusugi się nie dogadamy, bo nas nienawidzą. A w sumie nie wiem za co.
Speak carefully, for my sword is ready to take your head.
Mamy handel. Nie, nie możemy handlu. Macie sojusz z moimi sojusznikami. Czemu jej nie lubicie? Nieakceptowalne. Szkoda, że tu nie ma ponów. To bym pon z nimi wziął. Betsugi pewnie dalej nie chce handlu. No właśnie.
Speak if you must.
Mech. Dobra. Zostawmy to. Mam dodatkowe ponad 3000, tak więc kupimy coś jeszcze? Czy nie? Świątynię rozbudować? Niekoniecznie w tej chwili. Tutaj... O. Nie wiem, co teraz mogę wybudować jeszcze ciekawego. Tu mogłem to rozbudować, ale po co? Nie, chociaż nie wiem, czy jakbym to rozbudował, to by mi się zwiększył tutaj handel? Pewnie tak. Słuchajcie, tutaj mamy świątynię. Tutaj. Będziemy mogli werbować po rozbudowie monków walczących. Tak więc może bonus do tego? Albo plus 2 do rangi mnichów. Dobra, weźmy to. Okej. Git i coś jeszcze? Tutaj nie, tutaj nie możemy rozbudować, musielibyśmy mieć to aż. To trochę zejdzie, zanim do tego dojdziemy. No dobra, w takim razie kończmy turę. Nie przyciągajmy już.
必要なものを集めまする。
Z tego co pamiętam, to tam te armie, co są w tej chwili koło Kyoto, to ja sabotowałem, tak więc one muszą być na wyniszczeniu. <laughs> Dobrze. Ucierpią troszkę.
Jejku, było im dać na tym wyniszczeniu siedzieć. Co tu mamy? Chwilka. Misję. Gdzie mam misję? Tutaj. Recruit the following type of units. Siege Engine, czyli mam zrekrutować jakąś machinę oblężniczą. Za co dostanę kolejną machinę oblężniczą. To tak, kurde, sensowne. Nie. Choć z drugiej strony ten bonus. Nie, nie ma sensu. Dobra, olewamy. Tak, tutaj no niestety oni zostali wypchnięci. Tutaj nagle zaroiło się od armii tych. Shiny. Bardzo dużo ich. Mamy w tej chwili 3 armie. Może byśmy teraz zrobili wypad i zajęli Setsu. No przydałoby się tak, dopóki... O, dopóki... Znaczy zanim Shina to zajmie. I przede wszystkim Soud, znaczy południową Tambę. To rozwinięte zresztą miasto jest. Dobra. Powiem tak, nie będziemy się caskać. Po prostu uderzamy. Tutaj
お呼びでしょう。
sabotujemy tą armię, by się nie wtrącała.
泡は吹かせてやりましょうぞ。
Uderzamy tą armią.
我が刀は殿のもの。
お許しください。拙者にはできません。我が刀は殿のもの。
Oblegamy to.
声なき誉れなり。一人も入れず、一人も出すな。
I tak, oblegamy.
を包囲しろ。
Tutaj ninja niech przejdzie na drugą stronę.
いかに大変結構殿のしもべ
Dobrze. I tutaj...
力をお貸しできます。
Jakby to zrobić w tej chwili? Dobra, Nobunaga niech uderzy na tą armię.
何用じゃ。
Bijemy ich w polu? Dobra, spróbujmy automatycznie. Nie bardzo widzę sens wycinania takiej podrzędnej armii. Jejku, dobra, duże straty. 800. No trudno już, nie będę wczytywał.
そう、世に用はない。
Przynajmniej ta armia oberwała i teraz możemy się cofnąć znowu do Kyoto.
望む
Uzupełnić armię, zaś ty zabuduj tu.
ご命令を。破壊の用意はできて。
Ach. Dobra, niemniej atakujemy tutaj.
使いしま。敵軍め。
Oblegamy. Teraz, no trzeba przerzucić właściwie większość armii tam. Tak więc... Dobra, niech drugi syn podejdzie też tu. Tylko on niech stoi jakoś od tu. Żeby blokował przejście jeszcze dodatkowo. I ty zaatakujesz tu. Dobra, wiem. Atakujemy. Mamy sporo strzelców, więc ich wystrzelamy po prostu. No i myślę, że tą bitwę dam w formie przyspieszonej, tak więc widzimy się za chwilę, kiedy skończę walczyć.
Okej, miasto zdobyte. Zamek Amagasaki. Okupujemy i teraz tak, tutaj została jedna armia. W końcu my ją... Nie, my jej w końcu nie sabotowaliśmy. Dobra, tak więc ona nas zaatakuje. W następnej turze tutaj jest jeszcze armia Mori. No ale ogólnie przyciskamy ich. Niedługo te armie zostaną pogromione wszystkie i my tak, będziemy mieli tutaj to. I myślę, że będziemy tędy uderzali. Na zachód. Tylko przydałoby się zajmować najmocniejsze prowincje jednak. By... No cóż, po prostu mieć gdzie armię werbować. W ogóle to w tej turze już bym to rozbudował niekoniecznie. Ale zwerbował 3 oddziały strzelców tutaj, zaś tu dodatkowe 3 oddziały katan. Tutaj zaś naginaty może niekoniecznie, ale jazdy więcej. Więcej jazdy, w ogóle bym chciał lepszą jazdę już werbować. Tylko że do tego potrzebuję tego. A my w ogóle nie robiliśmy jeszcze nic z strategii ataku. A, no to będzie trzeba trochę to rozwinąć, ale to po tym jak będziemy mieli dostęp do strzelców.
ご用ですか。
Tutaj malutko armia idzie. Ta armia nie jest specjalnie groźna.
命ずるままに進みまする。
Tutaj nie będziemy się łączyć. Niech ta armia pilnuje przejścia przez rzekę.
進みまする。
O. Oni muszą tu pilnować. W ogóle może na moście stajmy. Dobrze. O, tutaj. Ta armia za turę będzie w pełni sprawna. No to dwie.
こう
Tutaj mamy jeszcze mąków, to mąkowie niech...
殿、何 なりと申し付けを。
O, mamy jeszcze ninja. To ninja... Niech... Wait. To armię sabotować? Niekoniecznie. No, to myślę.
道具を今。
Mech.
はい。
Zero z was pożytku.
何か良い のいかにお使い差し上げましょう。
Kompletnie. Dobra. Ty idziesz tu. Ty tutaj siedź.
さらにお力添えさせて。
I południowa Tamba jest już w rękach Shiny, czyli dobrze zrobiłem, że... Wow, oni tu już zajęli, ja nawet nie zauważyłem tego. Jejku. To zajęli, to zajęli. Fiu, fiu.
<laughs> Okej. No to nic dziwnego, że to armię przesyłają. Bo po prostu działają w tym miejscu. Tak więc dobrze, że uderzę na Tambę. Właściwie to może... Tak, czy ta armia się utrzyma? Co tu jest? Tu jest to... Nie no, bo zacząłbym oblegać w tej chwili Teshimę też. Armię Nobunagi. Tylko że ona jest troszkę... Niepotrzebnie rozegrałem to automatycznie na tą bitwę. I po prostu ta armia teraz troszkę tak w kiepskim stanie jest. A tutaj no duże siły jest. Jeszcze tutaj jakiegoś bohatera mają jednego, drugiego. Tutaj też pełna armia. Może poczekajmy, bo jak oni się rzucą, te trzy armie na moją jedną, to mogę ponieść olbrzymie straty. Tak więc, no cóż, południową tam zajmiemy Setsu, znaczy Setsu zajęliśmy, a z Teshimą się zobaczy. Choć pewnie ta Shina przejdzie tędy, będzie tutaj uderzać. Tak przynajmniej mi się wydaje. A, dobra, w takim razie cóż, zerknijmy, ile mamy prowincji w tej chwili. Mamy w tej chwili 25 prowincji. Całkiem sporo. Już. Dosyć mały teren to jest, musimy mieć 100. <laughs> Tak, słowem przypomnienia. No ale nieźle. Tutaj plus 4. Chyba mogę cię wyciągnąć. Zgadza się, tak więc ty idziesz już tutaj, na południe. Tutaj jest plus 8, ciebie też mogę wyciągnąć.
はい、殿様。予定通り到着。
Plus 6. Ciebie też?
拙者にご命令を。次なるご命令に参りましょう。
Dobrze. O, dużo tych agentów mamy. A przynajmniej dzięki temu nie dajemy działać wrogim agentom. Tutaj Setsu. Setsu co możemy zrobić? Możemy pola rozbudować, możemy drogi. Właśnie może drogi? Drogi na początek. Lepszy wybór. I cóż, skończmy turę. O jejku, jejku. Dobra, czyli tak, tutaj ci zdobyli Teshimę, no trudno. Przynajmniej mocniejszą twierdzę ja zajmę. Tutaj to zajęli. To oni, dobra, oni wytłuką Hatano. Ja przycisnę Mori. Mori z drugiej strony jest atakowany przez Otomo i przez Kikawę? Wait. O, Kikawa, Kikawa. A, Kikawa to jest wasal.
Ich, no dobra, w ogóle co tu jest za klan? So. Mamy handel. Jest ok. Ogólnie fajnie, że te wyspy są też użytkowe. Tylko czy to są dalej te punkty handlowe? Tego nie wiem. Nie, są tu punkty handlowe. Dobra. Tak więc kurczę, granie takim klanem powiedzmy tutaj. No bo tutaj byłoby super, bo od razu handel zamorski, bliziutko. <laughs> I powoli się rozwijać na całą Japonię. No. Najpierw oczywiście tam przejąć te pozostałe te wysepki. Tutaj zrobić taką linię wysepek i atakować na Kyushu. <laughs> Okej, to tak. Dalej. Przydałoby się dalej zwiększyć moją flotę, o której zapomniałem. Zaś tam widzieliśmy, że już płyną do nas, tak więc więcej statków. Są tutaj, no i ciągną ze sobą pełną flagę, będzie trzeba ich zatopić. O, tutaj... Ile to będzie trwało? 4 tury. Szturm na to może być ciężki. Tu jest Honda. Dobra, nasza armia niech przemaszeruje tutaj.
何事だ。なんじゃと。あれを起こさねば。殿、
Sabotujmy tych.
当方も打ち助け。
Tych wypchnijmy.
殿の命ずるままに。
No i przydałoby się tych zaatakować.
この上なき誉れなり。
Mech, dobra. Automatycznie. Zresztą tylko ta armia ucierpi pewnie w tej bitwie. Dobra, to Nobunagi trochę też. A niewiele. No, niech będzie.
他にご命令を。
Dobrze, no bo to awansował. Weźmy to. Tutaj to rozwijajmy. Teraz tak, ta armia podchodzi tu.
良き見計らい。他に何かないのか。
Ta armia tutaj z drugiej strony się trzyma.
次のご命令はいかに。
A ta dobije tych.
殿、ご用でございますか。
Cudownie. <laughs> Oh, dobra.
殿のご随意のままに。
Cofnijmy się tu. Dalej nie jesteśmy szogunem. Nie wiem czemu. Osaka. Dobra. Tutaj w ogóle mam naszego kolejnego syna. Niech on siedzi tutaj na razie. Jejku, Nobunaga. Kurczę, napracowałeś się. Troszkę. Tak ci przyznam. Synów już trzech. I chyba przynajmniej jeszcze jeden jest. Dobra. Wy tu.
拙者に
Wy tu. O, tutaj musimy to naprawić. No i teraz będzie trzeba uderzać w tę stronę powoli. Weźmy naszych ninży. Na zwiady.
お呼びでしょうか。殿、ご命令を。仰せの通り。
Mnichów też.
殿、それだけでございましょう。
Mnich. Jakie to się trzyma ładnie. W razie czego jest olbrzymi garnizon. No. Tutaj nad samym garnizonem można się ładnie bronić. Ale myślę, że może syna Nobunagi prześlemy do Kyoto. Zobaczymy. Za które będą oddziały, tak więc może jeszcze tu zwerbujmy. Bo tak, tu flotę robimy. Te mam poblokowane niestety. Tutaj niekoniecznie. O, tu. Tu możemy fajne jednostki werbować. Chwila. Ale mniej doświadczone. Musielibyśmy coś zburzyć. A jak coś zburzymy, to nie będziemy mogli tyle jednostek tu werbować niestety. Taki ból. Aj, dobra. Rozbudujmy pola. Albo nie, inaczej, bo miałem polepsze stosunki z sąsiadami. Tak więc weźmy teraz... Tak. Tutaj widzę, że już z Shibata jest źle. Tak więc znajdźmy Shibatę. No właśnie, jest 0 w tej chwili, tak więc payments 1000.
Let us hope that today ends well.
Albo spróbujmy pieniędzy, troszkę się oszczędzajmy.
Now speak of your wishes and intentions.
Jak teraz z nimi? Plus 6. Weźmy kolejne 500.
Sometimes travelers meet and profit by it.
O, Shina. Plus 12 już. Dobrze. O, tu. Klan niezrespektowany. Czy ktoś mi powie, o co właściwie chodzi w tym konkretnym debuffie do dyplomacji? Bo ja kompletnie nie wiem, dobra.
Please speak honestly, and I will give you good attention.
Wam też 500. Ciągle macie daimyo, jak widzę. Więc nie powinniście chcieć ze mną walczyć. O, kogo jeszcze mamy? Mamy Hondę. Hondę i Shinę. Honda. Przyjacielscy. Payments 1000.
Speak, and I will listen. If I can help, I will try to do so.
Albo może dwa razy po 500. 46.
My friend, welcome. Come, speak your wisdom, and I will give your words due consideration.
500. Dobra. <laughs> O, czyli z Hondą już jest lepiej. 52. Dobrze, i teraz z Shiną mamy obecnie 52, tak więc zobaczmy, czy danie mi 1000.
So, my friend, of what do you wish to talk?
O ile podniesie? 66. Czyli podniosło 14, ok. Ogólnie potężny ten klan mają. 21 prowincja, 25. Tak się ścigamy teraz. O. No dobra. To cóż, myślę, że w tym miejscu zakończymy ten odcinek. Tutaj jeszcze masa informacji o ninjach wykrytych. Mniejsza o to. Tak więc w tym miejscu zakończymy ten odcinek. Mam nadzieję, że się wam podobało i zapraszam was do kolejnych filmów z Shogun 2 kampanii Ody Nobunagi. Bye bye!